Free, free to be myself, free to need some time, free to need some help. So I'm reaching, baby, out when I'm lonely in the crowd, when the silence gets too loud, I'll be crashing on some couch.
Witajcie moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się Audi R osiem cztery dwa Quattro F S I. Wraz ze mną dzisiaj będzie mówił Docu.
Witam, witam.
Także na wstępie mogę powiedzieć, że samochód znajdował się u dealera w czterech wersjach, mianowicie w wersji um, Hot Pursuit, takiej jakby policyjnej, um, w wersji z Dariusa oczywiście z Carbona oraz y, w wersjach mm, Royal Purple i Shift, z tego co mi wiadomo.
Y no, moja jest na wyposażeniu z silnikiem Royal Purple. Yeah.
Teraz to nieco na ten temat powie Docu, a ja zobaczę już tam bodykity, maski i resztę.
Hmm, to mogę powiedzieć na temat tego samochodu. No. Jest to chyba jeden z tańszych super samochodów, jakie można nabyć na rynku dzisiaj, na dzień dzisiejszy. Yy, słyszałem gdzieś, ponoć w rynku słyszałeś takie coś?
No, mów, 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 bo nawet nie wiem.
Yy, że silniki do Audi R osiem są produkowane z, z metalów odzyskiwanych.
A czekaj, a to nie było gdzieś w Top Gearze może? Przypadkiem? Tak mi się wydaje.
No gdzieś tam, no w jakiejś tej. I dlatego może też być ta cena, tak myślę.
No tak, Audi wygląda bardzo, no, znakomicie, no ładnie się prezentuje, bardzo ładnie, schludnie. Bodykit jest świetny, spoiler również tak nawet w miarę możliwości pasuje, co jest dosyć rzadkie w tej grze.
Hm? Sklinowałem się tutaj. Wyjeżdżam.
No, teraz automatycznie samochód wygląda jakby, jakby, jakby były do jakiejś serii, nie wiem, no, Le Mans czy coś takiego. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, schludnie. No ale jednak omińmy to, przejdźmy sobie do jakiegoś wyścigu może klasy B. Także mamy szansę, ponieważ jest z nami Flexor nieprzemalowany. Jakie ma części?
Wow.
Wow.
Chyba jest lepszy od mojego niż ja miałem. Tego.
Docu.
Tak, słucham.
Też, też ładne części, ładne.
Aha. Silnik unikatowy, hehe.
No, elegancik.
Nawet go nie zmieniam.
Royal Purple. A u mnie, patrz jaki ładny silnik i w ogóle cała reszta.
No, w bagażniku ci go schowali zaraz.
No to wiemy, kto wygra ten wyścig. Witamy nowego zwycięzcę. Al-Qaida. Al-Qaida, może Al-Qaida.
Do.
No nie wierzę, no nie wierzę, no nie mogę w to uwierzyć. Mieć takie auto, mieć spokojną wygraną w dłoni i używać jeszcze autofinisza, znaczy lobby crashera czy tam czegoś.
Refleksor.
No teraz, no... Flexor, a może M R dwa? No nie widzimy ich w sumie obu.
Ładny kolor na tym Diablo.
No to sobie teraz pojechaliśmy. M R dwa, M R dwa, Sylwia? No, ona akurat może przegra z nami, w ogóle jaki ładny tuning, no, pozazdrościć. Diablo, no, ładny kolor, taki, taki nietypowy.
Mm, tak jak mówi ten, ten. Uhu. Zapomniałem.
No i Docu, Audi R osiem cztery dwa.
Pontiac. Szał. Hmm. Ja nie mam...
No to będzie ciężki wyścig.
Nie mam umiejętności... No, mam obniżenie, to spoko.
Obstawiam, że wygra jeden z tych właśnie M R dwa. Która? Tego nie wiem.
To ty ramujesz, a ja jadę. <laughs>
<laughs> Jasne. Przypuszczam, że mój start będzie na tyle szybki, że w ogóle... O, jesteśmy na starcie, witamy.
To fajnie nawet.
Zbieraj się! Tak.
Patrz, ruszyłem szybciej niż Sylwia przez chwilę. Sylwia na speedhacku, czy mi się wydawało?
Też mi się tak właśnie wydaje. Wiesz co, załączę sobie mapę tak przy okazji.
A ja katapultę.
Klawiatura.
Będzie szybciej.
Nie, ja, ja sobie to podaruję. Kto prowadzi? No w sumie to ciężko powiedzieć, kto prowadzi.
Diablo jest drugie w każdym bądź razie.
Jak na razie trzymamy się stawki. <laughs> Kto się trzyma, ten się trzyma.
Twojej chyba.
Dobra, katapultę w tym samochodzie mało co wprowadza różnicy. Zaraz zobaczymy sobie nitro. Skręty, no... Na tej trasie można powiedzieć prawie wystarczający, bo musiałem dużo hamować. Aczkolwiek naprawdę samochód nie skręca, nie przyspiesza.
Gdyby się poramowali?
Naprawdę to jest ciężki, że tak powiem, do zgryzienia orzech. No on się nie mieści na drodze, no to jest niemożliwe.
Ale jeszcze. Ja się... Właśnie mieszczę się. O, o.
Ja się nie mieszczę się.
Za chwilę przygrzeję w sufit.
Nie no, chyba nie.
Uf. No.
Ja na pewno nie. Nie no, niewiele brakło, brakło generalnie.
Ja sobie... Ja sobie nitro.
Dobra, mapę sobie zamknę, bo już to nie ma sensu.
Ło, ale w P K S ledwo co.
No ja muszę przez sklep przejechać. Sklep, co ja mówię.
Ale ukończymy!
Naprawdę ciężko, ciężko z tym, żeby gdziekolwiek tym, o tym się zmieścić. Podczas jazdy oczywiście. No niemniej jednak, no, <laughs> dojechaliśmy do mety, auto jest bardzo ładne, ładnie wygląda, ładnie się prezentuje, ładna, ładna obudowa, szupa tak zwana.
Ukończyłem! Sylwia wygrała, przypadek.
Nie sądzę, gratulujemy, zgłoś kierowcę. Oszustwa. Speedhack. Dziękujemy. No. Zobaczmy teraz sobie, jak wygląda prędkość maksymalna tego samochodu. No co, prowadź.
Ja? Ja mam lepsze auto, ty, ty miałeś jechać trochę.
Oczywiście przy okazji przypominamy, że możecie ten kanał subskrybować, lajkować ten filmik, udostępniać go, jeżeli wam podpowiedział jakkolwiek. No nie, no to jeździ bokiem.
Nie tak hardkorowo. <laughs>
Um, oczywiście zapraszamy również na nasze forum tematyczne Need for Speed oraz inne gry. Niewiele konkursów ciekawych będzie w przyszłości. Jakaś bitwa może na głosy, nie wiem, kto ładnie auto tuninguje.
Mm. I no fajnie by było zobaczyć innych garaży innych ludzi, nie? Jak się chwalą.
Dokładnie. Mamy tam kanał, kanał, temat, w którym generalnie możecie swoje auta wstawiać, swoje projekty i tak dalej. trzysta?
Nitro pod górkę to błąd.
Zresztą to trzysta jeden bez nitra to jest trochę zbyt mało, tak czy siak na klasę B.
trzysta? Aha, trzysta trzydzieści dwa z częściami bez nitra.
No z częściami jestem na stoku, także... A więc no nadeszła pora na to, żeby się już za nim pożegnać niestety. Ym, żegnamy się również z Audi R osiem cztery dwa F S I Quattro. No, nie jest to zbyt dobry samochód, jest dosyć wolny. Ma duże problemy ze skrętem, jak prawie każdy Audi w tej grze. Nie wiem, twórcy gry może nie lubią Audi, nie wiem, nie wnikam. E, wóz jest drogi, ponieważ kosztuje całej milion sto tysięcy I G C. Jednak jest w czterech ładnych wersjach, więc jeżeli komuś się Audi podoba, tak samo jak mi, może sobie je kupić, przemalować, trzymać w garażu, ale broń Boże ludzie, proszę was, nie jeździcie nim na klasówkach. To nie ma najmniejszego sensu, to jest totalne gówno. Nie skręca, nie rozpędza się, nie hamuje. No, no nie wiem, no kurde, no.
Jest Audi.
No, no to trzymajcie się, dzięki, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie na forum.
Na razie.
Hej.